Cześć kochani, witam Was w odcinku w dniu takim bonusowym. Dzisiaj chciałabym podsumować ogólnie całą tą serię. Dzisiaj jest sobota i dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji. Kto się cieszy, niech da łapkę w górę pod filmikiem. Tak, dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji, więc zapowiada się ciekawy dzień. Ogólnie zapowiadają się ciekawe dni. Mama mnie właśnie zabiera do kina na nowych Transformersów. Bardzo się cieszę, nie mogę się już doczekać. Trochę się spieszę, więc no wiecie. Teraz za dużo Wam nie opowiadam, ale później wszystko powiem, co i jak, czy mi się podobało, czy nie. Ale zanim zakończę, to chciałabym jeszcze pokazać Wam, jak się dzisiaj ubrałam. Ok, więc tak, mam choker z Tally Weijl, mam okulary z Tigera, mam sweterek z New Yorkera, spodenki z C&A oraz buty z Tally Weijl. Jestem gotowa do kina. Hejka, jak widzicie, ja już jestem w domu. Tak, przebrałam się, ponieważ było mi za gorąco, a to jest takie cieńsze. Teraz chciałabym opowiedzieć najpierw na temat tego filmu. Więc byłyśmy w kinie na Transformersach, Ostatni Rycerz. Naprawdę Wam polecam, jest po prostu fajny ten film. Ogólnie ja wszystkie lubię części Transformersów, ale ta była również bardzo fajna. Nawiązywała do poprzednich części, więc no naprawdę jestem zadowolona z tego wypadu do kina. Chyba tak to mogę nazwać. Mam nadzieję, że te vlogi, ta seria Wam się spodobała. Mam nadzieję, że moja praca nie była na marne. Najgorsze były te obrabiania tych filmików, tych vlogów. No, to było również męczące, ponieważ do późnych godzin to robiłam, wstawiałam późno te filmiki. No bardzo Was przepraszam za to, ale no nie wyrabiałam po prostu z tematem. Tak, jeszcze grałam w Movie Star Planet. I ta gra również zajmowała dużo czasu. Mam nadzieję, że to nie było na marne i tyle.
Pewnie niektóre vlogi Was nudziły, ale ja pokazywałam swoje skrawki pokazywałam ze swojego życia codziennego i po prostu takie rzeczy się dzieją na co dzień, nie ma jakichś fajerwerków lub coś innego. Po prostu pokazywałam Wam to, byłam po prostu szczera z Wami, prawdziwa i mam nadzieję, że Wam się to podobało. No. Niedługo wyjdę na dwór. Hejka, ja już wróciłam, byłam na dworze. Tak, byłam na dworze. Jeździłam na mojej nowej fiszce i no, zaliczyłam jedną glebę. <laughs> Ale już nie będę Wam mówiła szczegółów. Może to kiedy indziej, ale raczej by Was to nie zainteresowało. Umiem jeździć prosto i trochę skręcać. Osoba, która mnie uczyła, no, zna się trochę na tym i jeśli mnie ogląda, to serdecznie pozdrawiam. Osoba, o której mówię, wie, o co chodzi. No. Więc jeśli chodzi o wypad na dwór, no to się uczyłam trochę jeździć na tej fiszce, tak to sobie chodziliśmy jeszcze i tak dalej. I teraz wróciłam i chciałabym podsumować serię tych odcinków. Chciałabym zakończyć tą serię w ogóle odcinków na moim kanale, czyli odliczanie do wakacji. Odliczanie dni do wakacji. Tak, ta seria miała umilić Wam czas, rozweselić i żeby Wam szybciej minęły te wszystkie dni do zakończenia roku. Mam nadzieję, że mi się to udało. Mi trochę nawet przyspieszyło się te wszystkie dni, jak nagrywałam te filmiki, ponieważ dużo musiałam nagrywać. Dość dużo się działo jak na mnie. Tak, pewnie niektóre filmiki były dla Was nudne i krótkie. To znaczy, jak było krótkie, to 2 dni wklejałam w jeden cały taki ogólny odcinek. Bo czasami no to naprawdę tak nic się nie działo, że nic po prostu nie mogłam innego takiego dograć. Wiele osób dziwiło się na temat, były pytania, czemu ja tak często jeżdżę na tych vlogach do sklepów, dlaczego cały czas coś kupuję. Po prostu zaczął się nowy sezon, jest lato, brakuje mi rzeczy, ponieważ albo z nich wyrosłam, albo po prostu się popsuły, zniszczyły, więc trzeba było po prostu zainwestować w nowe ciuszki, ubrania i dlatego tyle kupowałam rzeczy, chociaż w sumie aż tyle się... Nie, w sumie aż tyle nie kupowałam. Teraz w tych ostatnich vlogach właśnie tylko tak kupowałam ubrania, ale jeśli chodzi o te takie wszystkie saszetki lub coś, no to specjalnie dla Was to robię. Specjalnie dla mojej kariery na YouTubie. No.
Kolejna rzecz, jeśli chodzi o mojego tatę, to jest wiele pytań pod tymi vlogami, gdzie jest mój tata, czy ja mam w ogóle tatę, czy moja mama z moim tatą się rozwiedli i w ogóle takie dziwne pytania. Już Wam mówię, wszystko Wam tłumaczę co i jak. Więc mój tata pracuje poza domem. Nie ma go cały czas. Wyjeżdża. Ma taką pracę, że nie jest w domu. Czasami, znaczy przyjeżdża tylko na wakacje raz i później już na zimę. A tak to wiosną i latem nie ma go. A później na zimę i na jesień wraca. Czyli po prostu tak przez niecały rok, przez pół roku taty nie ma w domu. I tyle, taka cała filozofia. A jeśli chodzi o tą budowę, ponieważ również dużo było komentarzy oraz wiadomości prywatnych, tak samo o taty było też dużo wiadomości prywatnych, ale teraz przechodzę do innej tematyki. Jeśli chodzi o budowę, co to jest za budowa? Dlaczego mówię, nie wyjaśniam przedtem budowę? Ponieważ na moich takich pierwszych vlogach opowiadałam Wam, że się buduje i tak dalej. Pokazywałam Wam początki tej budowy, jak była tylko dziura i nic poza tym. Teraz to są już mury, już jest strop, już jest postawiona prawie cała piwnica, tylko trzeba teraz zalewać. To będzie mój dom, tak, bo dużo osób pytało się, co to jest za budowa? To będzie twój dom? To jest budowa? Kogo to jest budowa? To jest twoja budowa? No, tak, to jest moja budowa. Buduje się, ponieważ mieszkamy w mieszkaniu 45-metrowym. No i trochę to jest mało. Wiecie, teraz ten sprzęt youtuberskim trochę przyszło, no to trzeba mieć to miejsce, trzeba mieć kącik jakiś, trzeba gdzieś to pochować. Tak, bo teraz to leży w salonie. Tak. I raczej dopiero room tour nagram, jak będzie pokój nowy, chociaż jeszcze nie wiem, zobaczy się, ponieważ teraz tutaj nie ma, przepraszam, nic do pokazywania. Nic nie ma do pokazywania, ponieważ mam pokój z rodzicami, a jak będę miała dom, to będzie wtedy, będę miała sama ten pokój. Chyba to wszystko, jeśli chodzi o te rzeczy. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodobała. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie taką serię w kolejnym roku, czy Wam się spodobała, co mam poprawić, czy coś Wam się w ogóle nie podobało. Możecie mi napisać w komentarzu, który vlog Wam się najbardziej podobał. Piszcie mi cyferkę, numerek, a ja z chęcią popatrzę i wezmę jakieś rady, bo muszę jakoś wywnioskować z tego, dlaczego Wam się ten dany odcinek najbardziej spodobał. Dajcie mi znać w komentarzu, z chęcią poczytam.
I to wszystko w tym vlogu i ogólnie w wszystkich vlogach. Mam nadzieję, że ta seria oczywiście i ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, komentarz oraz subskrypcję. Subskrypcja jest dla tych, którzy mnie jeszcze nie subskrybują. Osób subskrybujących zachęcam do naciśnięcia dzwoneczka, które znajdą właśnie przy tym napisie, aby być ze mną na bieżąco. Tak. Zapraszam Was również na moje social media. Karika125 to jest Instagram, @karo.canal to jest Musical.ly oraz karo.canal to jest Snapchat. Wszystkie te nazwy będziecie mieli napisane na dole w opisie, a jeśli chcecie wiedzieć, jak się nazywam na Movie Star Planet, to również zapraszam w opisie. Wszystko jest napisane tak samo, jeśli chodzi o mój fanpage. I z mojej strony to tyle. Buziaki i pa pa! Do zobaczenia za rok, jeśli chodzi o tą serię.